Dobra. To siemaneczko, siemaneczko. Przyjechałem sobie tutaj tak, żeby mieć spokój. W taki troszeczkę ala leśny teren. I mam... Co ja mam? No screeny mam. Z pytaniami do tego całego Q&A. I zaraz będę tutaj odpowiadał. Sorry, że tak nie będę zawsze patrzył w tą kamerę. O kurwa. Spoko, to nie to. O, jedziemy, ręka będzie mnie boleć, widzę. Mocno, ale dobra. Ja będę robił to tak, w taki sposób. Może będę chodził sobie. <laughs> Dobra, no to może takie pierwsze pytanko będzie od Marleny Widzak, bo i ona napisała, tak, napisałaś, Marleno, bo wspomniałem ci, żeby zadać pytanie. Więc nasunęła mi się taka myśl, czy łowisz albo łowiłeś ryby kiedyś? Pamiętam, jak podjarałeś się rybami na spacerze przy tamie Solińskiej, tak. Łowiłem parę razy w życiu oklejki dla kota mojego kolegi. Wyciągnąłem kiedyś dorsza z łódki jednego, takiego dosyć sporego, ale nigdy nie byłem fanem łowiectwa, rybołówstwa i więc moja odpowiedź brzmi, nie mogę nazwać się rybakiem. I dalej lecimy, tutaj te zdjęcia. Q&A od Co ja patrzę. Czy zarobiłeś na Insta na podróże? Czy jeździsz tylko za hajs zarobiony w Norwegii? Tak, jeżdżę tylko za hajs zarobiony w Norwegii moimi własnymi rękoma. W żaden inny sposób nie pozyskuję swoich dochodów. Leon Brawo, ile wydałeś kasy przez te 2 miesiące podróży? Leonie, nie wiem, ile wydałem kasy na podróż, bo nie liczyłem. Mógłbym to zrobić teraz, ale nie miałem czasu. Nie to, że olewka. Myślę, że około 8 do 10 tysięcy, ale w tym były też jakieś takie tatuaże i wiecie, to koszt był troszeczkę mniejszy. Art No Name do Q&A. Czy nie przeszkadza Ci orientacja seksualna Polo? No nie no, jak najbardziej mi nie przeszkadza, bo jest heteroseksualny, więc nie ma tutaj żadnych podstaw do obaw. Czy kamera mi ucieka? Kamera ucieka, nie uciekaj. Dobra. Fafik L. Kiedy napije się <clears throat> procentowego trunku? Mam nadzieję, że nie będzie to za niedługo. Mam nadzieję, że napiję się za bardzo długi okres czasu. Nie chcę teraz. Mam taki plan. Bo procenty na razie koligują i niszczą mi dużo. Więc nie chcę ich na razie w swoim życiu. Na razie nie jest to jakaś deklaracja, żeby nie było. Filip z Konopi. Ulubiona kuchnia, jaką jadłeś? Indyjska i tajska, prawda? To jest moja najlepsza kuchnia. Chociaż dobry bigos nie jest zły. Czy pierogi. Rose. Rose. Na kiedy przewidujesz norweską przygodę? Norweską przygodę przewiduję od października, więc 6 października już mam nagraną dla siebie pracę, więc muszę tam być przed 4 października na pewno.
Piotr Kościelnicki. Jaki kraj masz teraz w planie? Czy wracasz do Norwegii? Właśnie przed chwilą powiedziałem, wracam do Norwegii. Powiem, jaki kraj mam następny w planie, bo będzie no niedługo takie pytanie. <laughs> Wcześniej jeszcze będą padały. Hubert US. Będziesz podróżował sam czy z Piotrem? Jakie plany na przyszłościowe? No i teraz mogę się wypowiedzieć troszeczkę bardziej. O, nie uciekaj, kamerko. Czekajcie chwilę, muszę tutaj sobie wziąć prawą rękę i o tym mówić. Dobra. To tak, plany są takie, że wracam teraz do Norwegii. Powlogować sobie z Norwegii. Może nie będą to zbyt częste vlogi, nie będzie codziennie. I ten kanał się rozwija troszeczkę w dobrym, bardzo dobrym tempie się rozwija ten kanał, więc będę chciał podróżować w międzyczasie z doskoku głębiej po Norwegii i gdzieś na pewno jakieś weekendowe wyjazdy, ale mam plan z moim współlokatorem w maju następnego roku lub pod koniec maja wyjechać do Stanów Zjednoczonych na Continental Divide Trail. To jest 5000 trasa, 5 miesięcy będziemy ją jakoś robić, o ile uda się nam ją zrobić, prawda? Może być krócej. A cała wyprawa ma trwać moja rok, z czego resztę chciałbym spędzić w Ameryce Południowej. Taka była zamierzona trasa jeszcze przed założeniem tego kanału i nagraniu pierwszego filmu. Ale jak będzie, nie wiem, może kanał się rozwinie i w ogóle będę z półtorej roku w trasie. Czyli to tak w dużym, dużym skrócie. Na pewno będą jakieś filmy moje w przyszłości, które będą opowiadały o tych planach bardziej skrupulatnie. Joanna Scher. Mam takie dziwne pytanie. I już mi się śnicie i tak dalej. Nie, to niedobrze jak się śnimy. Niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze. Albo dobrze, nie wiem w sumie. Ale pytanie od ciebie, Joanno, brzmi i tak sobie myślę, kiedy do tej Islandii. Ja tak sobie nie wiem, kiedy do tej Islandii, szczerze. Chyba nie będzie to za prędko. Mariusz, czy byłeś kiedyś na polu namiotowym nad Zielonym przy jeziorze Ubik? Ubik Mały. Nie, nie byłem. I Mariuszu, pytałeś mnie, żebym mi polecił jakieś miejsce dobre na Mazurach. Polecę te miejsce razem z moim kolegą. Dzisiaj wybieramy się na tak objazdówkę, jutro na rowery i pojutrze, po tym filmie albo po pojutrze będzie na pewno kącik o fajnych rzeczach i miejscach, które możemy zrobić na Mazurach, więc możesz sobie wyczekać na ten filmik i tam będzie, bo jednak przyznam się, nie miałem czasu teraz na researchowanie i w sumie też mnie tutaj nie było 12 lat, przyjeżdżałem to tylko, wiecie, szyjka, szyjka i nic nie jeździłem, dopiero teraz zacząłem odkrywać miejsce swojego pochodzenia, tak? I wszystkie te fajne rzeczy.
Idziemy. Emilii, gdzie nauczyłeś się zawodu? Szkoła, kurs, jak wygląda praca elektryka w Norwegii? Ciężko znaleźć pracę i ile mniej więcej można zarobić? No to tak od końca, ile można mniej więcej zarobić? To jest od 230, oczywiście jak mamy papiery, do 280 myślę, chociaż 280 to tak mało kto ma, chyba że jest się jakimś tam majstrem i tak dalej. Ja miałem tam 250. Gdzie nauczyć się zawodu? No zawodu nauczyć się w szkole w Norwegii. A może nie tyle co w szkole, tylko co na praktykach po szkole w firmie. Kurs. No ja nie miałem kursu, bo miałem szkołę, to właśnie te praktyki. Ciężko znaleźć pracę, ile mniej więcej. Czy ciężko znaleźć pracę? Nie, jak się chce, to można przez agencję, są specjalne agencje, można tam znaleźć pracę. Dalej lecimy. Ciężko to ogarnąć. Po przełamaniu bariery zawstydzenia, wstydu przy nagrywaniu, czy to uzależnia... Przepraszam, czy to uzależnia, że ciągle się myśli, by coś nagrać? Lub żałuje się, czegoś nie nagrało. Zawsze się żałuje, jeśli czegoś się nie nagra fajnego i nie myślę, żeby coś nagrać, chociaż no łapię się, że jak już robię te filmy, no to trzeba coś tam nagrać, nie? To takie jest, ale raczej to jest bardziej na plus, bo to bardziej motywuje. Pytanie od Majka. Jak najbardziej ekstremalną rzecz lub potrawę zjadłeś w swoim życiu? No nie, chyba nie ma jakiejś ekstremalnej potrawy, ale rzeczą to chyba jest skok ze spadochronu w tandemie. Ale mam plany zrobić sobie kurs i skakać samemu. Arkadiusz P. Jak długo przerwy w podróżowaniu planujesz i czy w ogóle, bo wspomniałeś ostatnio o lekkim zwolnieniu tempa. No tak, będzie zwolnienie tempa, będzie takie, że jak będę w Norwegii, to będą może filmy 4 razy, 5 razy w tygodniu, bo będę musiał się zająć pracą, ale nie wiem, jak to będzie. LK49. Co skłoniło cię do bycia podróżnikiem? Nie musicie z Polo razem podróżować, świetny z was duet. Co mnie skłoniło? No skłoniło mnie do podróżowania. Co mnie skłoniło do podróżowania? Będę się tak uwewnętrzniał. No mocny gaźnik miałem i kiedyś wyjechałem. Właśnie z Piotrkiem. To też taka dłuższa historia, chyba zaraz będzie takie pytanie od kogoś. To może odpowiem, bo to nie można tak skrócić tego wszystkiego w dwóch zdaniach. I lecimy dalej. Joe TKB, czy jakoś tak się to czyta, nie wiem. Filmiki coraz fajniejsze, czy będziesz sławny wystąpić z Polo na film? No, jak będziemy mieli okazję, to na pewno damy sobie po mordzie na filmie. <laughs> Nie no, żartuję. Ale czemu nie? Bo już gadałem z Piotrkiem. Czysto teoretycznie, czy byśmy nie zawalczyli? Byśmy zawalczyli oczywiście. Bristol, Bristol, czy lubisz Polo? No oczywiście, to jest mój kolega, lubię go. Danleko, nie wkurwia ciebie czasami Polo? No czasami tak, a czasami ja go też, wiecie, to jak się jest ze sobą non-stopper przez, no, powiedzmy teraz 2 miesiące, dzień w dzień, od rana do wieczora, od rana do wieczora. No to zawsze jest Moment, że któraś strona którąś poirytuje, ale bez większych spinek, bez większych tam kłopotów przeżyliśmy ze sobą. Siema Baza, od Disco Kings. Pytanie do Q&A. Czy nagrywanie filmów na YouTube nie wpłynęło na twoje podróżowanie? Głównie chodzi mi o to, czy nie rozprasza cię to, czy czerpiesz taką samą przyjemność z widoków i całej tej otoczki bycia obieży światem. Oczywiście u mnie zadziała to w drugą stronę, bo u mnie to zadziałało w ten sposób, że po prostu ja jestem zmuszony wręcz, żeby gdzieś wyjść, coś zrobić, tak jak teraz na Mazurach, prawda? Ja jadę coś zrobić, że chcę wam coś pokazać i sam się uczę, więc nie, bo zawsze jest ten moment, że coś nagrasz i nie musisz zaraz nagrać, że jak nagrywasz, to nie musisz nagrać i już pojechać. Mogę nagrać, odłożyć kamerę i cieszyć się daną chwilą, tak? Do woli, przecież nagranie filmiku zajmuje po prostu dosłownie parę sekund, tylko parę sekund. Odkładam kamerę i cieszę się bytem, że tak powiem. Kurczę, już się troszeczkę motam. Cordy, Cordy, pytanie brzmi, czy ty i Pol jesteście parą? No oczywiście, że nie jesteśmy wariacie parą. Aleksandra Piasecka, twoje największe marzenie? Myślałem o tym pytaniu wcześniej, wiedziałem, że będzie. Nie mam jako takiego marzenia. Zawsze marzyłem, żeby być podróżnikiem, no to teraz chyba mam tylko cel, żeby się w tym doskonalić. Black Sabbath, masz następne pytanie. Jak będziesz miał tyle subów co wojownik i przestaniesz odpisywać na komentarze? Będę starał się zawsze odpisywać, ale jeżeli czysto teoretycznie zakładając, nie wybiegałem nigdy myśląc, że mógłbym mieć nawet powiedzmy 50 nawet tysięcy subskrypcji, ale wiadomo, co z tym idzie, że to skrzynka się zasypuje, prawda? I ja już teraz mam po tyle samo komentarzy pod filmami, co nieraz Pająk albo Piotrek. To jakby będę miał więcej, to też można założyć, że tych wiadomości będzie więcej. A wiecie, jest życie prywatne też, więc nic nie obiecuję, no na pewno będę się starał. Na razie odpisuję i będę odpisywał. O kurczę, telefon się zablokował. Lećmy dalej. Znowu od Blacka pytanie. Baza, jak chodziłeś na ryby? Nie, nie, już mu odpowiedziałem na to, nie chodziłem na żadne rybki. No, co chodziłem? Irek nic wspólnego z, nie wiem z czym, bo są kropeczki, przepraszam, bo na screenie nie widać, ale będziesz wiedział, Irku, że to od ciebie. Czy masz plan na podróżowanie z Arturem z Adventures? Nie, nie ma takich jak owych planów na podróżowanie z Arturem, ale jak będę na Islandii, może Artur przyleci do Norwegii, to na pewno będzie się mógł u mnie zatrzymać, no i to wtedy będzie to jako podróż, nie wiem. Adam Mieczkowski, Baza, skąd bierzesz kasę na podróżowanie? No, kasę biorę z pracy. Elektryka. Luka, kiedy będziesz we Włoszech, konkretnie w Turynie? A kurczę, to już odpisałem, że nie będę na pewno w najbliższym czasie. Asia, Asia, aż mi smutno, że długo nie będzie.
O kurczę, to nie było nic tutaj. Dobra, Monika Wierzajska. Czy czujesz, że Polska to twój dom? Z uwagi na ciągłe podróże czujesz się obywatelem świata? Tak czuję, że Polska to mój dom, ale nie mieszkam już tam od 12 lat i bardziej czuję, że dom jest tam, gdzie moja rodzina, a moja rodzina akurat jest w Norwegii, więc czuję się... Dobrze się czuję, no co mam mówić. Przegięło mnie to <laughs> trochę pytanie. Bartek Wyczyn. Baza, jakieś plany na kolejny rok i podróże w świecie, czy bardziej wyjazdy rekreacyjne? Aha, czy już odpowiedziałem na to pytanie wcześniej. Na kiedy planujesz jakąś podróż dłuższą? No to też już odpowiedziałem wcześniej, że w następnym roku będzie taka podróż. Marek Marecki, jak poznałeś Piotrka i czym zajmowałeś się w Norwegii? No i tutaj jest, i tutaj teraz mogę odpowiedzieć, jak poznałem Piotrka i to będzie się dotyczyło tego pytania, gdzie się zamotałem wcześniej. No to odpowiadam. Piotrka poznałem w 2017 na Filipinach, tak? I właśnie od tego się zaczęło całe moje podróżowanie, ale to też się zaczęło rok później, bo my się spotkaliśmy, się przecięliśmy, wymieniliśmy się tylko Facebookiem. No i ja dawałem trochę w gaźnik rok później i stwierdziłem, że muszę coś ze sobą zrobić i gdzieś wyjechać. No i zapisałem do Piotrka, w dużym skrócie będę mówił, napisałem do Piotrka, czy on gdzieś jedzie, a on powiedział, tak, jadę do Pakistanu. No to ja mówię, mogę jechać z tobą? On mówi, no dobra, no to możesz jechać ze mną. Za tydzień na mnie napisał ziomuś. No ja jednak nie jadę do tego Pakistanu, bo jadę na pół roku do Azji. A mówię, no dobra, to ja mam 6 tygodni wolnego, to pojadę z tobą. No ale stwierdziłem, zapytałem się w robocie o 2 miesiące wolnego. No i z racji tego, że potrzebowałem się oderwać, odkleić się od mojej rzeczywistości w tamtym czasie, no to stwierdziłem, że dam wypowiedzenie, bo nie mogłem dostać tak długiego urlopu. I wypowiedziałem z dnia na dzień, zamówiłem bilety i pojechałem z Piotrkiem. I tak się zaczęła moja podróż i teraz podróżuję regularnie, przynajmniej od 4 do 6 miesięcy w roku nie ma mnie. Dobra, ciśniemy dalej. Kurde, odwrócę trochę na chwilę. Dobra, pytanie znowu od pana Marka Mareckiego. Jakiego drona będziesz kupował? Nie będę kupował drona, bo drona już mam. DJI Mavic Pro jest u mnie w domu, czeka na mnie. Posiadam też kamerę GoPro 6, teraz mam Osmo Pocket trójkę i telefon, który muszę wymienić, to jest Huawei P30 Pro, więc ze sprzętu jestem już dosyć dobrze ogarnięty i chyba nie będę potrzebował więcej. Piotr G. Siemasz Baza, pytanko ponawiam na Q&A. Skąd twoja ksywka się wzięła? No, moją ksywkę, bo mam nazwisko Bazydło, to moją ksywkę wymyśliła narzeczona mojego brata, Baza od Bazydło chyba. I tak mi się spodobało i kiedyś byłem na... Właśnie jak z Piotrkiem wyjechałem na pierwsze te tripy, no to zacząłem trzaskać zdjęcia, uczyłem się robić zdjęć i miałem Instagram O niku Micha 19993, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, ble, ble, ble. Mówię, kurczę, no muszę sobie dać lepszy nickname, tak? No to stwierdziłem, że dam Baza, dołożę Travel i później wszyscy też zaczęli do mnie mówić Baza Travel i została sama Baza u znajomych. Chociaż nie, jedni znajomi do mnie tak nie mówią, bo nie są przyzwyczajeni do Baza. Kiedy rzucisz palenie? Kubiszewski Kuba. No Kubo, nie wiem kiedy rzucę, mam nadzieję, że to będzie niedługo. I teraz Maciej BFG, Baza, pytanie z tych bardziej poważnych. Bo bardzo mnie to ciekawi, czy zawsze byłeś takim dobrym człowiekiem, czy jest to wpływ jakichś twoich losów, bo dobro bijące od ciebie jest uderzające. Pozdrówki, tak trzymaj. Mnie no wydaje mi się, że ja zawsze byłem taką osobą, jaką jestem, chociaż najbliskim, prawda, każdy sprawia czasami większe, mniejsze problemy i przykrości i słowa, które tam ranią i tak dalej, i tak dalej. No ale ja chyba byłem taki zawsze. No chyba, że się napiłem, to potrafiłem być niemiły, ale byłem taki zawsze i dla mnie się nie uważam za jakąś taką dobrą osobę, chociaż no moi znajomi, bliscy też uważają, że jestem dobrą osobą. Małgorzata, hej, pytanko do Q&A. Gdzie w Norwegii dokładnie mieszkasz? Mieszkam dokładnie w Oslo. Michał Brodziński. <clears throat> Idzie nowe mordo, będzie dobrze ten dobra. Nie mogę się rozczytać. Q&A, dobra. Jak byś opisał siebie w trzech słowach? Szalony, nieodpowiedzialny, pojebany. Nie no, żartuję. Nie chciałem przekląć. Artur Kruk, jak pracujesz w tej Norwegii, że masz tyle czasu? No pracuję tak, że jestem dogadany z pewną tam firmą, tak, która mnie wynajmuje i pracuję pewien okres i wyjeżdżam. I wcześniej byłem wynajęty do takiej firmy, w której podobało się im, że ja jeżdżę i oferowali mi pracę zawsze jak wracałem, więc dzwoniłem i mówię, cześć, wracam za 3 dni, miałem pracę. Po covidzie się trochę zmieniło, ale już nie będę tutaj wchodził w jakieś szczegóły. Sunshine Reggae, jaki sprzęt potrzebny jest, by zacząć przygodę youtubera? Proszę bardzo proszę bardzo o odpowiedź. Przepraszam za te zamotki, ale ja tak gadam, gadam cały czas i czytam te komentarze, trochę się motam. Jak jestem mocnym przykładem, że nie trzeba dużo, bo zobacz, ja nagrywałem tu przednią kamerą, bo tylnia nie działała, więc dużo nie trzeba, bardziej chęci. No i wiadomo, że mi to wystrzelił kanał, bo moje koledzy mnie polecili, tak?
Więc miałem bardzo, bardzo łatwo, można powiedzieć. Monikam. Pierwsze, podaj zaskakujące fakty z twojego życia. Kurczę, no nie mogę takich podać, bo to publicznie nie mogę takich rzeczy ujawniać. Dwa, twoja ksywka z dzieciństwa. No i tu jest śmiesznie, bo chomik, ale nie to, że ja chomikowałem i żydziłem wszystkiego, tylko że kiedyś przeprowadziliśmy się z bratem, z rodziną na osiedle. No i tam często trzymałem w buzi jakąś trawę. I od tego byłem chomik. No i tych policzków, bo byłem wcześniej jeszcze większym grubasem. Ale nie zawsze byłem grubasem. Kiedyś byłem wycięty i tutaj, powiem wam, miałem tutaj kurczę six-paczek i kondycję do dzisiaj mam nawet dobrą. Więc nie zdziwcie się, jak kiedyś tutaj zobaczycie nieulanego bazę. Ulubione zajęcie będąc sam na sam ze sobą. Będąc sam ze sobą. To po prostu odpoczywanie. Ale zgasiłem to. O nie, ulubione zajęcie. No przepraszam, nie mam takiego chyba, bo się zamotałem. Największa wpadka. No to w wpadce też nie mogę powiedzieć. I piątkę, kurczę, zrobiłem screena i piątego pytania nie mogę odczytać, bo mam na screenie. Jedziemy dalej. Greg Marcil. Pracujesz gdzieś na stałe? Właśnie nie, nie pracuję na stałe. Greg Marcil, odnoszę wrażenie, że Polo nie jest zadowolony, że założyłeś kanał. Co ty o tym sądzisz? No nie sądzę, ja tak, że... Ja tak tego nie czuję. I dalej, i dalej. I to... Pracujesz gdzieś, dobra, pyk, pyk. Ty! Słuchajcie, no koniec pytań. Nie wiem, jak to wyszło, bo i wstawię to wszystko i nie będę tego ciął. Mam nadzieję, że wyszło spoko. Przepraszam za jakieś tam zająknięcia i tak dalej. No ale co ja poradzę. Życzę wam wszystkiego dobrego. Ziomale i ziomalki. Jadę dalej.